Witam Państwa ponownie w programie Oblicza Miasta. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Kazimierz Szczygieł, członek Zarządu Powiatu do spraw oświaty, tak dokładnie można to chyba określić.
Edukacji, kultury i sportu.
No właśnie, ale my tak uogólnimy. Panie starosto, czy Pan jest zaniepokojony tymi, zatrwożony tymi zmianami, które znowu czekają oświatę, szkolnictwo, szkolnictwo średnie, tak to można określić? Już oglądali Państwo w dzisiejszym serwisie informacyjnym materiał z wczorajszej sesji Rady Powiatu, podczas której właśnie temat, problem, problem, temat, zobaczymy, czy to faktycznie się przerodzi w problem. Być może na razie jest to problem, bo jest to zawirowanie, jest to zamieszanie, są to zmiany, czy korzystne, zobaczymy. Czy Pan się niepokoi? Bo niedawno tworzone były pewne placówki oświatowe, szkoły, profile, natomiast w tym momencie jest kompletna, kompletna zmiana.
Gdybym powiedział, że się nie, nie niepokoję, to bym nie mówił prawdy. Na pewno przy wszelkich zmianach jakiś niepokój jest i, i jakaś niepewność, jakiś znak zapytania pozostaje. Myślę, że intencją y, autorów ustawy z dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku o zmianie ustawy o systemie oświaty i innych ustaw było y, może lepsze kształcenie zawodowe, może mniejsze rozdrobnienie na, te, na, na szkoły, bo nowa ustawa, która już wejdzie od pierwszego września bieżącego roku, przewiduje dokładnie trzy typy szkół, a może powiem cztery typy szkół, jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe. To będą czteroletnie technika, a może jeżeli chodzi o szkolnictwo ponadgimnazjalne, trzyletnie liceum ogólnokształcące, tak jak do tej pory było, czteroletnie technika i trzyletnie zasadnicze szkoły zawodowe, bo do tej pory zasadnicze szkoły zawodowe były i dwuletnie, i trochę więcej niż dwuletnie.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście szkoła policealna, ale to dla osób, które mają średnie wykształcenie. No i jeszcze są tak zwane szkoły S P D P, czyli szkoły przysposabiające do pracy, ale one dotyczą tylko młodzieży no, z dysfunkcjami psychosomatycznymi.
Dwuipółletnia tutaj. Mhm.
A więc
Panie starosto, czyli większa specjalizacja w kształceniu może? Temu ma służyć ta zmiana, ta reforma?
no, założeniem tej reformy, myślę, jest to, żeby absolwent technikum Tak jak skarżą się, mówiłem to wczoraj na sesji, niektórzy pracodawcy, że podczas naboru i zwy-, zwykłego postępowania konkursowego okazuje się, że absolwent czteroletniego technikum, który złożył egzamin dojrzałości, a także ten egzamin z przygotowania zawodowego, nie potrafi czytać dokumentacji technicznej. W tej nowej propozycji, oczywiście <laughs> ją będzie można sprawdzić dopiero za cztery lata, począwszy od września tego roku, uczeń podczas czteroletniej edukacji przygotowania zawodowego będzie musiał potwierdzić kwalifikacje, co najmniej trzy kwalifikacje przed Państwową Komisją Egzaminacyjną i z tego uzyskać dyplom, czyli poza, powiedzmy, zwykłym świadectwem dojrzałości też będzie miał dyplomy potwierdzające jego kwalifikacje zawodowe. Więc myślę i w założeniu tej ustawy jest tak, że no, powinniśmy mieć bardziej przygotowanych do zawodu y, absolwentów, które, którzy kończą technika czteroletnie. Myślę, że to samo dotyczy zasadniczych szkół zawodowych. Jest ujednolicenie, że jest trzy lata. No kiedyś tak było, pamiętamy. Zawodówka trzyletnia i jeżeli ktoś chciał kontynuować naukę i zdobyć wykształcenie średnie, chodził do trzyletniego technikum po zasadniczej szkole zawodowej.
Czyli co?
Czyli proces ten kształcenia był o rok dłuższy, kończył się tak samo maturą.
Mhm.
Jeżeli ktoś zaczynał w cyklu pięcioletnim, ja chodziłem do pięcioletniego technikum, kończyło się to maturą w piątej klasie. No oczywiście mamy za sobą reformę, która wprowadziła trzyletnie gimnazja. Czy to było dobre? Myślę, że nie bardzo. No, to było tak skopiowane trochę od naszych sąsiadów z zachodu, może ze Stanów Zjednoczonych, bo dyrektorzy uważają, myślę, że i szkół zawodowych, ale głównie liceum, że trzyletni proces kształcenia takiego absolwenta gimnazjum jest trochę za krótki.
Dobrze, czy to oznacza, że również nastąpią zmiany w przedmiotach nauczania? Jednych przedmiotów będzie więcej, no skoro ma być ta, powiedzmy, już większa kwalifikacja i można określić to specjalizacja yy, uczniów, więc yy, będą jednych przedmiotów więcej, innych mniej. Czy tutaj będą też te roszady i co za tym idzie? Będzie to związane również yy, z jakimiś zmianami kadrowymi?
Myślę, ja nie spodziewam się jakichś wielkich zmian kadrowych, ale zawody, powiedzmy do obowiązków dyrektorów, kierowników placówek oświatowych będzie również
Mhm.
Ciężki temat jest to.
Jakby to <laughs> powiedzieć, wybór zawodów, w których, biorąc pod uwagę tą kadrę pedagogiczną, będą mogły te placówki kształcić.
Mhm.
Bo przypomnę, że w tej chwili kształcimy zarówno młodzież, jak i dorosłych w podobnych typach szkół.
Mhm.
Teraz kształcenie dorosłych będzie możliwe tylko w liceach ogólnokształcących dla dorosłych. A kształcenie zawodowe, oczywiście ci, którzy już się kształcą, to muszą to skończyć.
Mhm.
Jeżeli są w liceum uzupełniającym, no to kończą to liceum. Jeżeli są w technikum uzupełniającym, kończą to technikum na starych zasadach. Ale już, mówię, od, od pierwszego września zaczyna, zaczynamy wygaszać, w tryb, znaczy zaczynamy likwidować szkoły w trybie wygaszania, te, które jeszcze mają uczniów. To dotyczy też liceów profilowanych oczywiście.
I tutaj dotyczy, i dotyczy to zespołu szkół numer jeden, bo tutaj na razie mówi, mówimy o Świdniku, Powiatowego Centrum Edukacji Zawodowej, no i szkół w Piaskach i Trawnikach.
Edukacji zawodowej, tak. Tak jest.
To są te placówki. Dobrze, a proszę mi powiedzieć, czy to oznacza, że wraca szkolnictwo zawodowe?
No myślę, że tak. Myślę, że tak.
Potrzebne,
Zresztą to szkolnictwo zawodowe było.
ale minimalistycznie chyba.
Może, może były uwagi odnośnie przygotowania zawodowego czy kwalifikacji absolwenta takiej szkoły zawodowej. Chociaż to nie dotyczy na pewno wszystkich, bo myślę, że w zespole szkół numer jeden, gdzie była dwuletnia szkoła, kucharz małej gastronomii, teraz w nowym, nowy ten zawód będzie trochę krótszą miał nazwę, będzie tylko kucharz, ale będzie już trzyletni cykl kształcenia i jednakowy, mówię, czy to będzie szkoła gastronomiczna, czy to będzie szkoła mechaniczna, czy to będzie szkoła elektryczna i tak dalej.
Mówiąc bardzo obrazowo, idziemy do liceum ogólnokształcącego, do pierwszej klasy, mamy kształcenie ogólne, natomiast już w drugiej klasie musimy się trochę ukierunkować. Czy to tak będzie wyglądać w praktyce? Już przekładając na język e, laika, tak to można określić.
W liceum, no tak dokładnie to nie chcę się tutaj wypowiadać, tam jakieś zmiany w podstawie programowej są. O ile wiem, to, to, to
Wiem, że będzie mniej o godzinę języka polskiego, co chyba nie jest e, satysfakcjonujące.
o godzinę chyba historii, nie wiem, czy, czy nie biologii, ale jeżeli chodzi o liczbę godzin taką ogólną, to chyba pozostanie bez zmian.
Mhm. Pozostanie.
No, no nie wiem.
Do końca lutego dyrektorzy mieli obowiązek przedłożenia y, oferty edukacyjnej. Czy otrzymał Pan takie informacje i wie już Pan dokładnie, jakie klasy, jakie szkoły, może zacznijmy od tego, jakie klasy będą funkcjonować w poszczególnych placówkach na terenie powiatu? Czy już dokładnie zadeklarowali się?
Tak, do,
Bo dzisiaj mamy ostatni dzień lutego, także chyba ostat- ostatni dzwonek.
dyrektor, dyrektorzy tych wymienionych placówek przez Panią, a więc Powiatowe Centrum Edukacji Zawodowej, Zespół Szkół numer jeden, Zespół Szkół w Trawnikach i, i w Piaskach, złożyli propozycje, odnośnie propozycji odnośnie przyszłych zawodów. No, mogę tutaj zacząć od Zespołu Szkół numer jeden.
Mhm.
Bardzo dużo jest propozycji, jeżeli chodzi o czteroletnie technika, bo szkoła będzie gotowa.
No właśnie. Mhm.
Oczywiście to wszystko zależy od naboru. Przypominam, że nabór oby był taki, bo w ubiegłym roku zespół szkół numer jeden, znaczy w tym roku, który jest kontynuowana nauka, zespół szkół numer jeden miał najlepszy nabór. Planował cztery oddziały, przyjął sześć.
Mhm.
Oby tak dalej było.
Mhm. Czy jaka oferta na ten rok szkolny?
A tutaj możliwości edukacyjne, na przykład zespołu szkół numer jeden, technik organizacji reklamy, technik ekonomista, technik spedytor, technik technologii żywności, technik prac biurowych, technik obsługi turystycznej, kelner, technik księgarstwa i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No, bardzo nowoczesne, wydaje się, atrakcyjne na rynku pracy.
W zasadniczej szkole zawodowej to pracownik pomocniczy obsługi, asystent osoby niepełnosprawnej w szkole policealnej, czy opiekun osoby starszej, czy chociażby florysta, czy technik usług pocztowych i finansowych.
Mhm. No, oferta wydaje się ciekawa i różnorodna.
No i różne powiatowe centrum.
A Powiatowe Centrum Edukacji Zawodowej? Bo...
Niektóre się tutaj będę czytał, bo to są wystąpienia do Powiatowej Rady Zatrudnienia. Myślę, że Powiatowa Rada Zatrudnienia przyjmie każdą propozycję, bo im więcej ofert, tym lepiej.
Mhm. Musi to zatwierdzić. Mhm.
Ale no, naszą sprawą jest, żeby niektóre zawody się nie nakładały. Skoro mamy dwie szkoły zawodowe, ponieważ nowe przepisy mówią o tak zwanych obszarach kształcenia zawodowego.
Mhm. Tu też chyba rola dyrektorów, prawda, że muszą się porozumieć. Mhm.
Tych obszarów jest osiem i ja przeglądając to wszystko, myślę, że nas dotyczą cztery obszary kształcenia zawodowego, więc obszar A to więc administracyjno-usługowy, obszar, obszar E to jest tam elektryczno-elektroniczny, obszar M mechaniczny i górniczo-hutniczy i obszar T turystyczny i gastronomiczny. Więc tutaj pasowałoby mi <laughs> Powiatowe Centrum Edukacji Zawodowej to obszar mechaniczny czy górniczo-hutniczy, elektryczny i elektroniczny, a administracyjno-usługowy i ten gastronomiczny czy turystyczny to pasowałby wyraźnie do zespołu szkół numer jeden. Ale teraz wracając do propozycji Powiatowego Centrum Edukacji Zawodowej, no tak, tam, tam wyraźnie idą w kierunku lotnicza, więc technik awionik, czy tak technik osprzętu, bo był tylko technik mechanik.
No właśnie, czy tu lotnicze jakieś specjalizacje przede wszystkim chyba. Mhm. Mhm.
Technik mechatronik to tak trochę elektronik i mechanik, prawda? Technik teleinformatyk, no i tu też się powtarza spedytor, no bo był technik eksploatacji portów i terminali, ponieważ w nowej klasyfikacji tam uciekają pewne zawody, wykreślono dwadzieścia osiem zawodów, dopisano piętnaście, pewne zawody jakby skomasowano, więc tutaj jest taka propozycja.
Wiemy, że było zainteresowanie. Mhm. Mhm.
Oczywiście czytając dalej, technik cyfro, cyfrowych procesów graficznych, No, na, na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej Powiatowe Centrum też proponuje montera mechatronika. I na poziomie policealnej technik usług pocztowych, ale to znowu te same usługi proponuje zespół szkół numer jeden, technik rachunkowości, archiwista, administracji. Zawodów jest bardzo dużo. Przeglądając nabór i przeglądając może najpierw plany dyrektorów, a później efekty naboru, to no, trzeba przyznać, że więcej jak sześćset pięćdziesiąt uczniów łącznie z dorosłymi nie przyjdzie.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że gimnazja kończy około siedmiuset uczniów w naszym powiecie. Chciałbym, chciałbym, żeby dzięki odpowiedniej promocji każda placówka ściągnęła jak najwięcej jeszcze z ościennych powiatów, chociażby nawet powiatu lubelskiego.
Żeby ta młodzież została w Świdniku, tak? Mhm. Mhm.
Myślę, że dobry dojazd do Świdnika, może ten szynobus do portalu lotniczego przyciągnie trochę uczniów czy chętnych, mając zaplecze internackie jeszcze.
Przyciągnie trochę, tak? To wszystko zależy na pewno od tego, co szkoły zaproponują.